Cześć, witam Cię w części drugiej, w części drugiej. Teraz będę mówiła o dwudziestego grudnia i dwudziestego pierwszego grudnia. Który dzień jest ważniejszy? Jak myślisz? E, dwa są ważne dni, oczywiście, ale z punktu widzenia astrologów, z punktu widzenia ludzi, ludzi bardziej e, wise, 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 yeah, wise, I mean wise, bardziej um, poinformowanych, e, lub też osób, które mają, e, to się nazywają channeler, które mają kontakt z higher, czyli z wyższą, a jak to powiedzieć po polsku, zapomniałam, e, z wyższą higher self, wyższa, wyższą mocą, o tak, że powiem, wyższą mocą connection pomiędzy source of the energy, czyli tym miejscem zasilania naszym, więc oni mówią, jeżeli się już połączą z universe, ze, ze wszechświatem, z higher self i o, także z tym source of the energy, czyli tym kreatorem, tym, tą osobą, która nas wykreowała, tą całą mocą, więc oni mówią nam, że dwudziestego grudnia jest tym najważniejszym dniem. Tak naprawdę wszystko tam się dzieje. Dużo ludzi boi się tego dnia. Wtedy Ziemia jest wyzerowana do punktu zero, czyli frequency, czyli wibracje na Ziemi są zerowe. Co to znaczy zerowe? Czyli to jest coś takiego, takie reborn, rebirth, czyli no, ponowne narodzenie się Ziemi. Czyli wtedy już przechodzimy ze starej Ziemi, <laughs> tak fajnie to brzmi, ze starej Ziemi wskakujemy do nowej Ziemi, ok? Czyli mogę powiedzieć spokojnie, to jest trzy D, czyli trzy dimension. Będę też mówiła w następnych wideo, o co to jest trzy dimension i tak dalej. I do pięć D. Jeżeli chcesz, to możesz sam poszukać, sama poszukać, co to jest trzy dimension and pięć D. trzy dimension z punktu widzenia człowieka jest to świat, w którym żyliśmy przed całą, całym kowidem. Mogę powiedzieć przed ma- marzec dwa tysiące dziewiętnasty. To jest trzy dimension. Ponieważ po marcu wszystko zaczęło się zmieniać. Zobacz, jak ty się zmieniłaś. Zobacz, jak ja się zmieniłam. No, ciężko ci powiedzieć, że jak ja się zmieniłam, ale na pewno parę osób, które zna mnie, na pewno sobie pomyśli, ojejku, ta Gabrysia była kiedyś, kiedyś taka inna, a teraz patrz, co ona robi, patrz, co ona mówi w ogóle, nie? E, czyli widzisz, że się też zmieniłam. E, I w tym czasie powoli, powoli zaczynamy się zmieniać. Nasze wibracje zaczynają rosnąć, czyli myślimy w inny sposób, tracimy pracę, myślimy, o, to nie jest dla nas. Przy...
Chciałam powiedzieć, przemierzamy wiele gór i, i dolin. <laughs> Tak mogę powiedzieć, wiele gór i dolin, ponieważ e, jesteśmy na górze, cieszymy się nagle, o, tracimy pracę, a później znowu odnajdujemy coś nowego, czyli tam to już było, minęło, czyli to jest ten trzy D, to do, do nowego świata wkraczamy e, z nowymi pomysłami, z nowymi e, modelami e, życiowymi i tak dalej, projektami, tysiące fajnych rzeczy się nam dzieje. E, I także mm, te wibracje nas skłaniają do tego, że przenosimy się do innych miejsc, w których mieszkamy. Także na przykład, nie wiem, mieszkanie w, w bloku nam już nie służy. Myślimy, o, teraz może troszeczkę więcej powietrza, troszeczkę więcej przyjaźni z naturą, okay. Troszeczkę, nie wiem, bare feet, czyli chodzenia na boso, grounded, czyli konekcja ziemi z ciałem. Teraz dużo ludzi nie wie o tym, ale wcześniej, przed, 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 e, bym powiedziała dwa tysiące lat temu, trzy tysiące lat temu, kiedy jeszcze nie wynaleźli butów, ta konekcja była z ziemią bardzo szybka i prosta, więcej informacji do nas wchodziło, a teraz, kiedy mamy takie gumowe podeszwy i chodzimy w nich, jesteśmy odizolowani kompletnie i dlatego mamy dużo smutku, dużo e, depresji, dużo e, obaw, trosk i tak dalej, i tak dalej. Nie jesteśmy e, razem, e, nie, nie, po prostu nie robimy tego balansu, ok? Ponieważ pamiętaj, że twoje ciało jest ujemne, a ziemia jest dodatnia i to musi być razem. Tak samo jak masz męską energię, female i, i żeńską energię, ok? Czyli to jest męska energia, prawa ręka, a lewa ręka to jest female i musisz mieć balans, musisz mieć united. United to znaczy razem, ale balans. I teraz ziemia wchodzi po dwudziestego grudnia w męs-, sorry, męską. Męską była w trzy D, czyli to było power, dużo, jak to powiedzieć po polsku, dużo smutku, dużo nienawiści, goryczy, takich och, podzieleń ludzi, ja cię lubię, ja cię nie lubię, ty masz taki kolor skóry, ty tak mówisz, ty jesteś niedobry i tak dalej, i tak dalej, zawiści, nienawiści, wszystkiego, co możesz tylko sobie wyobrazić, co cię robi down, down, down. A teraz wchodzimy w female, czyli żeńską energię. Żeńska energia przynosi nam spokój, ukojenie, cieplutko się robi. Sama sobie pomyśl, jak jest u babci w kąciku, jak jest u mamy, jak wracasz do mamy, nie wiem, po długiej podróży. Pomyśl sobie, tak jest fajnie, cieplutko, milutko, mama przytuli, mama nakarmi, prawda? Pocieszy. To jest właśnie żeńska energia, w której teraz niektóre, niektóre, Dużo ludzi będzie się musiało nauczyć żyć z tą energią. Powiem Ci, że mi też nie było łatwo i nie jest łatwo, ponieważ jestem bardziej taka męska, dużo mam tej męskiej energii w sobie, ponieważ życie mi tak ukształtowało, że musiałam, musiałam e, uczyć się przetrwać w tym trzy D świecie, ale teraz już nie. Teraz uczę się być bardziej, bardziej żeńską stroną, spokojniejszą. E, To nie znaczy, że nie masz męskiej energii w sobie też, ponieważ to musi być half-half, połowa-połowa, to nie może być tak imbalans, bo jeżeli masz niebalans w swoim ciele żeńskiej i męskiej energii, to znaczy, że będziesz dużo się martwiła, dużo krzyczała, dużo frustration, czyli irytowała mocno i takie różne, różne nieciekawe rzeczy będą się z tobą działy. A jeżeli jest balans, harmonia, wtedy twoje ciało lepiej pracuje, ty lepiej pracujesz, spełniasz się, manifestujesz szybciej, czyli kreujesz, czyli wszystko materializujesz, to co głowa pomyśli, wszystko ci się stanie, wyskoczy od razu. Także pamiętaj, pamiętaj, teraz Ziemia przechodzi w ten fajny, fajny golden age, to się mówi, takie złote lata, złote, złota ziemia bym powiedziała. Będzie pięknie, będzie pięknie. Już jest pięknie zresztą. To jest tylko twoja świadomość. Jeżeli chcesz, żeby było pięknie, będzie pięknie. Pomimo tego, pomimo rzeczy, które ci się zdarzają w życiu. Pamiętaj, one są tylko na chwilę. Wiesz co, powiesz, o Gabi, łatwo ci się mówi. Wiem, wiem, ale ja mówię to ze swojego punktu widzenia. Tak jak ja zawsze mówię, ja ten Facebook page postanowiłam stworzyć po to, żeby podzielić się moimi doświadczeniami i żeby tobie pomóc. Możesz to zatrzymać dla siebie, możesz to wdrożyć w swoje życie, a możesz po prostu się wykreślić z tego, z tej grupy i do niej więcej nie wracać. Każda osoba na świecie znajdzie drugą swoją osobę, która zrobi jej uplifting, zrobi tak, support i będzie szczęśliwa. Także twoja decyzja, chcesz zostać do końca tego wideo? To zostań, będę szczęśliwa i będę radosna. Jeśli nie, trudno. Też będę szczęśliwa i będę radosna, że jeszcze będziesz chciał, chciała się uczyć i szukać, szukać tej osoby. A więc wracając, dwudziestego grudnia, dużo za fajnej uuu, energii wejdzie. Wejdzie w nas, wejdzie w nas. Ach, aż muszę sobie odetchnąć, bo to piękne, bo to piękne. Będzie solar flare. Dużo ludzi się boi tego. Mm. Nie bój się, nie masz się czego bać. Twoje ciało zostało przygotowane od marca. Twoje ciało zostało przygotowane na każdą chwilę. Ty zrobiłaś kontrakt tam na górze, zanim przyszłaś tutaj na ziemię i twoje ciało wie, co robi. I twoja dusza wie. Twoja dusza jest przygotowana, więc nic nie musisz robić. Poza tym, żeby być szczęśliwą i pić dużo wody. Bo im więcej pijesz wody, tym szybciej energia, tym szybciej elektry-, elektryczność przechodzi przez ciebie i krystalizuje w tobie. A kryształy są szczęściem, są radością, są tą mocą, która będzie ci pomagała dalej żyć i manifestować wszystkie inne rzeczy. Czyli ten solar flare to nie jest coś takiego I wszyscy zniknęli. Nie, <laughs> nie martw się, tak nie będzie. Ja będę tutaj dwudziestego, także na pewno się odezwę do Ciebie. Jeżeli będziesz chciał, to zrób thumbs up dwudziestego, że powiesz, o jestem okej, miałaś rację, okej? Czyli to nie jest coś takiego, jak to sobie myślisz, albo jak ktoś Cię wystraszył. Przede wszystkim ja tak nie myślę. To są moje słowa, możesz wziąć, możesz nie wziąć. Jeszcze jedną rzeczą, którą chcę powiedzieć na temat tego Solar Flare. To nie jest tak, że po prostu ktoś sobie wymyśli, o wejdziemy ten Galactic Federation, też będę opowiadała o Galactic Federation, co to jest następnym razem. Troszeczkę powiedziałam po angielsku, to jest taki council, to jest taka, bym powiedziała, taki samorząd, który jest we wszechświecie stworzony, to nie jest teraz stworzony, on jest dawno temu stworzony, ale został ukryty przed ludźmi, ponieważ nasza mentalność nie jest gotowa, nasza świadomość nie jest gotowa na to, żeby to wszystko przyjąć tak na razie, wiesz, byś po prostu oszalała. Więc e, będę mówiła następny za tydzień w poniedziałek o Galactic Federation, co to jest. E, I to jest przygotowane, oni czuwa, powiem tak pokrótce, żebyś e, <laughs> się nie zdenerwował. E, To jest samorząd, który jest tam we wszechświecie stworzony. Kilka osób w nim jest, którzy, e, którzy czuwają na bezpie- nad bezpieczeństwem Ziemi. To, co teraz się dzieje, uwierz mi, że mogłoby być jeszcze nie fajniej, o tak powiem. E, wszystko się dzieje według planu, wszystko idzie tak, jak powinno iść. Wygrywamy, wygraliśmy już. Teraz po prostu musimy doświadczyć tych pewnych rzeczy. Tak samo jak ty doświadczasz w swoim życiu pewnych rzeczy, musisz przejść tą swoją drogę, żeby być mocniejsza, świetniejsza, bardziej mądrzejsza, <laughs> że tak powiem. Jesteś mądrza, no ale wiesz, troszeczkę więcej wiedzy nic nigdy nie zaszkodzi. E, yeah. I dlatego, dlatego, dlatego to zostało powołane na, e, z tego względu, żeby stać nad bezpieczeństwem nie tylko Ziemi, ale innych galaktyk tak, także, innych planet, na których życie też się toczy. O tym też będę mówiła, ale tylko tak pokrótce zrobię Ci mention, żebyś, przepraszam, wiedziała, wiedział, co się dzieje. Ale wracając do dwudziestego, bo to jest ważne. Już mówiłam o czternastym poprzednim wideo, a teraz dwudziesty. dwudziesty jest superowskim miejscem, gdzie wszystkie Twoje karma, trauma, czyli karma, trauma z dzieciństwa, z tego życia, co robiłaś, z poprzednich żyć, karma z Twoich poprzednich żyć, jeżeli oczywiście wierzysz w to, że kiedyś żyłaś, jeżeli wierzysz w reinkarnację duszy, o, i o, zresztą musisz, musisz wierzyć, powinnaś wierzyć, skoro jesteś tutaj i oglądasz mnie.
E, albo tak samo rzeczy, które nasi przodkowie zrobili, a my teraz w tym życiu cierpimy za to. I my musimy to wyczyścić. Ale nie martw się, wszystko jest tak fajnie skonstruowane, że universe, on tam na górze zrobił to dla nas, że ten flare, so, sorry, flare, ten solar flare, czyli ta jasność, ta duży napływ tej fajnej energii z, z góry, ze słońca na ziemię, wyczyści cię. Wyczyści tą negatywną energię. Wyczyści. Zobacz, jak ja robię. Ha! Czyli on wyczyści, zrobi taki swipe i będziesz czysta. I będziesz nowonarodzona. Uwierz mi, że poczujesz się o wiele, wiele lepiej. Napisz mi coś dwudziestego pierwszego, jak się czujesz, albo dwudziestego drugiego. Uwierz mi, że wszystkie traumy, wszystkie karmy, wszystkie niefajne rzeczy, wszystkie twoje paterny, czyli, jak to powiedzieć, paterny, czyli yy, rzeczy, które powtarzasz, a nie chcesz powtarzać, bo wiesz, że tobie nie służą i robią ci gorzej, niż powinny robić ci lepiej, one też znikną z twojego życia. I wybacz sobie, wybacz sobie wtedy, w ten dzień, powiedz, wybaczam sobie i chcę release, czyli chcę uwolnić siebie od siebie, siebie od tych wszystkich rzeczy, które mnie trzymają, a ja nie mogę iść do przodu. To nie jest twoja wina, że nie możesz iść do przodu. Ponieważ zobacz, gdzie się urodziliśmy, jak się urodziliśmy, w jakim kraju się urodzili, urodziliśmy, um, jaki mamy historię, historię jaką mamy, ile mamy smutku, ile mamy żałości. Nawet ja, mieszkając w Londynie, urodziłam się w Polsce i moje, moja trauma to jest trauma Polski, polskich przodków. Także ja to też clearing robię, ja też to czyszczę, tak samo i ty czyścisz. Pamiętaj, co cię trzyma. Pamiętaj, co cię trzyma i mów, I let it go. Puszczam to, nie chcę już tego, to mi nie służy. To mi nie służy, ja wiem, co chcę. Ja wiem, kim jestem, ja wiem, kim chcę być. I trzymaj się tego, i trzymaj się tego. Także nie bój się dwudziestego grudnia. Nie bój się, to będą najpiękniejsze święta w twoim życiu. Tak samo jak i moje, najpiękniejsze. Wiele rzeczy się zmienia. Wiele rzeczy się zmienia. Ty też się zmieniasz. Ty też się zmieniasz, bo znalazłaś mnie, znalazłaś mnie. Super, super, że jesteś. Pozwól mi, zerknę tylko na kartkę, w której przygotowałam, co chciałam Ci dzisiaj powiedzieć. I chciałabym wiedzieć, że wszystko to, co chciałam Ci przekazać, moją informację, cenną informację, bo pamiętaj, że każda informacja, którą otrzymujesz, jest bardzo cenna. Każda informacja. Dużo ludzi myśli sobie, że o tak, po prostu przyszłam, siadłam i, i mówię do Ciebie, ale to mnie też kosztuje. Kosztuje moją energię, kosztuje mój czas.
Rozumiesz? Kosztuje. To wszystko kosztuje. Okej, fajnie. Nie musimy za to płacić. To jest nasza wolna wola. Ale pamiętaj, doceniaj. Doceniaj te osoby, które coś robią dla ciebie każdego dnia. Nawet mały uśmiech. Doceniaj, doceniaj. Bo one dają z siebie wszystko. Wszyscy mówią, wszyscy mówią, niektóre osoby mówią, o tak, nie powiem, że wszyscy, ponieważ ty na pewno tak nie myślisz i tak nie robisz, ale są takie osoby, które po prostu myślą, o tak, spoko, to nic nie kosztuje, mm, to jest easy. Usiąść i pogadać. Nie, to kosztuje. To kosztuje czas, energię, czytanie, siedzenie po nocach. Pamiętaj o tym i też inwestuj w siebie, bo to jest, teraz jest czas inwestowania w siebie. Teraz jest czas, a specjalnie dzisiaj jest czas inwestowania w siebie. Manifestuj najmniejszą część, najmniejszą część, najmniejszy dream, najmniejszy sen swojego życia. I nie bój się tego, że ktoś ci powie, a co ty tam wiesz? To jest tylko mała informacja. Nie, to jest duża informacja. Bo ty wiesz tą informację, ta osoba nie wie tej informacji. A jeżeli ta osoba myśli, że ty, e, jak to powiedzieć, wiesz tą informację, a ona jest tylko, o, taka informacja sobie, to pamiętaj, że ta osoba jest daleko, daleko behind ciebie. Ona kiedyś dojdzie, ona kiedyś może zrozumie. On nie może, na pewno zrozumie, ale będzie miała bardziej cięższą drogę niż ty. Także pamiętaj, informacja jest cenna. Bo bez informacji bardziej się boisz, bo bez informacji jesteś zgubiona. Także jak byłam mała, pamiętam, moja babcia mi mówiła, kto pyta, nie błądzi. To prawda. Kto pyta, nie błądzi. Kto słucha, nie błądzi. Kto się uczy, kto pragnie tej wiedzy, też nie błądzi. Nie błądzisz, bo wiesz, bo wiesz, bo, bo czujesz, że wierzysz w siebie, bo jesteś pewny siebie, pewna siebie. Także idź i zdobywaj, zdobywaj tą wiedzę. dwudziestego grudnia wszystko minie, wszystko się wyczyści. czternastego grudnia dzisiaj, wow! Manifestuj, manifestuj, mów fajne słowa, wysyłaj do uniwersum każde, każde słowo. dwudziestego grudnia jeszcze wracając, dużo rzeczy się w tobie otworzy. Stare D N A zostanie remove, czyli usunięte. Wszystkie niepotrzebne rzeczy, uwierz mi, zostaną usunięte. Nawet jak nie wierzysz, to one i tak zostaną usunięte. Czyli to w sumie bez różnicy. Wierzysz czy nie wierzysz, będziesz miał to zrobione. That's it. Superosko, fajnie. E, też <clears throat> możesz więcej czuć, możesz więcej e, czuć ciepła w swoim sercu, możesz też e, mieć e, zdolności telepatyczne. Superosko, fajnie. Możesz się porozumiewać na odległość. Są też osoby, które będą lewitowały. E, może nie wszyscy oczywiście, prawda? Ale są osoby, które e, wcześniej praktykowały, będą mogły lewitować. Są osoby, które się obudzą bardziej spiritual, czyli spiritual, duchowo, o tak powiem po polsku. Są osoby, które będą bardziej, jak to powiedzieć, czuły się wolne, że będą łatwiej przekraczały pewne granice w swoim życiu, będą łatwiej e, chciały um, iść do przodu. Dokładnie, dokładnie, iść do przodu. Superosko, fajnie było, fajnie było. Dziękuję, że byłaś, byłeś ze mną tutaj dzisiaj. To jest druga część, koniec jej, dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jestem przeszczęśliwa, że mogę do Ciebie mówić w języku polskim. Chociaż nawet zauważyłaś, zauważyłeś, że troszeczkę tam się myliłam i wstawiałam język angielski, ale uwierz mi, że po dwudziestu latach bycia w Londynie no, ciężko mi powiedzieć coś po polsku tak prosto, ponieważ ten język sam się nasuwa. A jeszcze chciałam troszeczkę powiedzieć na końcu, pochwalić się jedną rzeczą. Pod koniec grudnia będę wydawała swoją mini książeczkę Motivation and Affirmation, czyli po polsku motywację i afirmacje. Jak będziesz chciał, chciała, to dam Ci linka, będziesz mogła sobie zakupić tą małą książeczkę. Nie będzie dużo kosztowała, bo ja nie chcę tej książki, nie wiem, sprzedawać za miliony, chociaż ona jest tego warta, ale chcę, żebyś miał Ty ten milion w domu za mniejszą cenę, którą będziesz mógł um, afford, jak to powiedzieć po polsku, afford, być w stanie kupić, ok, to tak powiem. Ok, ta książka będzie na Amazonie, także Amazon jest dostępny w każdym kraju, więc superosko, fajnie, chciałam się tylko to powiedzieć, chciałam się pochwalić moją książeczką. Super. E, więc zobaczymy się w następny pio-, przepraszam, poniedziałek. E, też będę coś tam nagrywała. Wtedy będę nagrywała Galactic Federation. Pamiętaj o tym samorządzie. E, bądź ze mną, dziękuję Ci bardzo i życzę Ci cudownych, świetnych em, dni przed Tobą, które masz i manifestuj wszystko, manifestuj, bo grudzień jest tym miesiącem do manifestowania. Do manifestowania! Dawaj, wstawaj i idź do przodu. Idź do przodu. Uśmiechaj się. To na razie. Wszystkiego dobrego.